Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie ze Stadionu Króla. Obok mnie trener Marcin Pogorzała. To oznacza, że czas na kolejną konferencję prasową, konferencję przedmeczową, konferencję przed meczem ostatniej kolejki sezonu zasadniczego Fortuna pierwszej ligi. W niedzielę o 12:40 w Tychach ŁKS-iacy zmierzą się z tamtejszym GKS-em. Jak wygląda sytuacja w drużynie? Czego możemy spodziewać się po tym meczu? O tym wszystkim za chwilę porozmawiamy. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Sporo pytań jak zawsze. Mateusz Denderski, ŁKSfans.pl. Jak wygląda sytuacja zdrowotna w drużynie? Przede wszystkim też to się pojawiało od innych redakcji, jak też sytuacja wśród bramkarzy.
No, sytuacja zdrowotna na pewno się poprawia. Dołączają jakby kolejni zawodnicy, którzy w ostatnim czasie trenowali indywidualnie, wchodzą już w pełne obciążenie z zespołem, więc pod tym względem jest coraz lepiej. Jeżeli chodzi o bramkarzy, Dawid cały czas jest pod gdzieś tam kontrolą sztabu medycznego i również z nim jest coraz lepiej. Będziemy decydować jakby na bieżąco, jakie decyzje w związku z tym podejmować, czy będzie do dyspozycji, jeżeli chodzi o grę już w najbliższym meczu, czy nie. Tak jak mówię, no jeszcze to nie jest do końca pewne, natomiast generalnie jakby sytuacja jest coraz lepsza.
Co będzie najistotniejsze w spotkaniu z GKS-em? Czy da się do tego meczu podejść, nie myśląc już o środowym boju z Arką Gdynia?
Tak, na pewno da się tak podejść i mam nadzieję, że to pokażemy, bo naprawdę skupiamy się przede wszystkim właśnie na meczu z GKS-em, na tym, żeby osiągnąć w Tychach jak najlepszy wynik i dopiero po tym meczu będziemy skupiać się na Arce. Oczywiście my w sztabie już pierwsze analizy tego kolejnego rywala gdzieś tam dokonujemy, natomiast jeżeli chodzi o rozmowy z zespołem, o to, jak przebiegają jednostki, to w 100% skupiamy się na tym najbliższym meczu. Co będzie najistotniejsze? To, żeby znowu każdy z zawodników funkcjonował najlepiej, jak potrafi, jak jest w stanie i dzięki temu, żeby również zespół funkcjonował możliwie najlepiej tego dnia.
W pamięci mamy pojedynek z GKS-em na inaugurację wiosny. Czy ma pan pomysł, jak unieszkodliwić skrzydła GKS-u?
No, oczywiście mamy przeanalizowany zespół rywala, nawet powiem, że cofnąłem się do tego meczu z początku wiosny, mimo że zauważyłem, że było wtedy bardzo zimno. <laughs> Natomiast oczywiście Tamten mecz oglądałem, oglądaliśmy ostatnie pojedynki zespołu Tychów i swój pomysł oczywiście mamy. Gdzieś tam już powoli przekazujemy zespołowi właśnie jakieś aspekty związane z tym, jak funkcjonuje zespół przeciwnika, jakie ma mocne strony, jakie ma powiedzmy słabsze. No i wierzę, że to uda się wykorzystać w najbliższym meczu.
Po pauzie za kartki wraca Maciej Dąbrowski, ale aż 6 ŁKS-iaków musi uważać na napomnienia. Czy będzie to w jakimś stopniu determinowało wyjściowy skład?
Oczywiście będziemy brali pod uwagę w jakimś stopniu również te kartki i to, że część zawodników jest zagrożona. Tak jak powiedziałeś, wraca Maciek do składu, na pewno to gdzieś tam jeszcze jest większy komfort dla nas, jeżeli chodzi o możliwość tych wyborów i jeżeli chodzi o ten aspekt, to tak jak mówię, będziemy decydować jeszcze ten skład wyjściowy, gdzieś tam on się gdzieś tam krystalizuje w głowie, natomiast ostatecznej decyzji jeszcze nie podjęliśmy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy wszyscy w niedzielę.
W zespole gospodarzy nie zagra lider tej drużyny Łukasz Grzeszczyk. Czy może to ułatwić przejęcie kontroli nad środkiem pola w meczu?
No, analizując ten zespół już wcześniej, jakby w kontekście innych rywali, to na pewno był to mocny punkt tego zespołu, szczególnie w ofensywie. I to, że nie zagra, to nie chcę powiedzieć, że może być jakimkolwiek ułatwieniem, bo chociażby w ostatnim meczu zabrakło tego zawodnika i zespół tych wygrał wysoko w Opolu. Natomiast no, z pewnością w jakimś stopniu jest to osłabienie przeciwnika, natomiast no, tak jak powiedziałem, na tym konkretnie się nie będziemy skupiali, bo w to miejsce tam wejdzie inny zawodnik, który również pewnie poziom będzie trzymał.
Filip Kijewski, łódzkisport.pl pyta, nad czym pracowaliście najwięcej w tym tygodniu? Czy trener analizował grę Tyszan i szykuje jakąś specjalną niespodziankę taktyczną?
Jakby przede wszystkim pracowaliśmy nad własnym sposobem gry. Przypominaliśmy sobie pewne rzeczy, które w takim mocnym skrócie przekazywaliśmy zawodnikom w tamtym tygodniu. Pokazywaliśmy, jak to funkcjonowało w meczu. Dołożyliśmy kilka kolejnych, powiedzmy, jakichś konceptów taktycznych czy działań, jeżeli chodzi o współpracę zawodników. I to były przede wszystkim na to kładziony nacisk, jeżeli chodzi o ten początek tygodnia. Teraz już gdzieś tam powoli, dzisiaj chociażby przekażemy już pierwsze informacje na temat tego najbliższego rywala i tak jak powiedziałem, Widzimy gdzieś mocne strony, widzimy jakieś powiedzmy słabsze punkty, które miejmy nadzieję, że uda nam się wykorzystać. Także początek tygodnia to była przede wszystkim praca nad doskonaleniem tego własnego sposobu gry, stylu gry, który chcemy prezentować. A teraz już powoli zmierza to bardziej w kierunku ułożenia tego pod kątem gry rywala.
W tym tygodniu awans do trzeciej ligi zapewniła sobie druga drużyna łódzkiego klubu sportowego, która jest niepokonana w tym sezonie. Trener doskonale zna tych zawodników, czy któryś z nich jest blisko debiutu w pierwszej drużynie.
No, w pierwszej kolejności chciałem pogratulować zarówno wszystkim zawodnikom, jak i sztabowi, bo wykonali naprawdę super pracę i awans w takim stylu to jest naprawdę wielka sprawa, więc wielkie gratulacje i wielki szacunek za to, co zrobiliście. Jeżeli chodzi o zawodników, oczywiście znam tych chłopaków bardzo dobrze, śledzimy również teraz, będąc już jakby tutaj w pierwszym zespole ich poczynania i na pewno widzimy taką możliwość, żeby w być może nawet bardzo bliskiej przyszłości ktoś z tej grupy chłopaków zadebiutował w pierwszym zespole.
Jak już mówiliśmy, Maciejowi Dąbrowskiemu skończyło się zawieszenie za nadmiar żółtych kartek. Czy bierzecie zatem pod uwagę wariant, w którym to on i Adam Marciniak będą stoperami w najbliższym meczu?
No, jeżeli chodzi o najbliższy mecz, tak jak powiedziałem, no to jeszcze decyzje nie są podjęte, nie chciałbym tutaj gdzieś tam też jakby tego do końca zdradzać. Maciek jest środkowym obrońcą, Adam w ostatnim meczu zagrał na środku obrony, mówiłem, że jest rozpatrywany pod kątem zarówno tego środka obrony, jak i lewej strony defensywy i skoro tak, no to oczywiście taka możliwość istnieje, a czy to będzie w najbliższym meczu, czy być może zdecydujemy się na taki wariant w kolejnym, to czas pokaże.
Spotkanie GKS Tychy ŁKS to zdecydowanie najciekawsze starcie tej ostatniej finałowej serii gier sezonu zasadniczego, ale dzisiaj początek imprezy, którą żyje cały piłkarski kontynent. Kto wygra tegoroczne Euro?
<laughs> Chciałbym, żeby Polacy. Jeżeli nie, to zawsze od dziecka kibicowałem Włochom, więc tak kibicowsko to Włosi, a jeżeli miałbym tak bardziej realnie powiedzmy spojrzeć, to wydaje mi się, że też Anglicy mogą w tym akurat Euro powalczyć o tytuł.
Dziękujemy za te wypowiedzi. Niedziela 12:40, mecz GKS Tychy Łódzki Klub Sportowy, a z nami był trener Marcin Pogorzała, który odpowiadał na pytania dziennikarzy przed tym właśnie spotkaniem. Zachęcamy wszystkich, abyście gorąco wspierali, mocno trzymali kciuki za Rycerzy Wiosny. Sezon cały czas trwa, pula, jak wiemy, jest bardzo duża do zgarnięcia. To tyle, dziękujemy za uwagę.
Dziękuję.